Kiedy słuchali tego i ponieważ był już blisko Jeruzalem, oni sądzili, że już wkrótce ukaże się Królestwo Boże, dodał jeszcze przypowieść. Tak powiedział: Pewien człowiek szlachetnego rodu udał się do dalekiego kraju, aby otrzymać urząd królewski i potem wrócić. Najpierw jednak przywołał 10 swoich sług, dał im 10 min i powiedział im: Obracajcie tym, aż wrócę. A jego krajanie nienawidzili go. Wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: Nie chcemy, żeby on został naszym królem. Kiedy po otrzymaniu królewskiej władzy powrócił, kazał wezwać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, ile zarobili. Przybył pierwszy i powiedział: Panie, twoja mina przysporzyła 10 min. On mu powiedział: Znakomicie, dobry sługo. Ponieważ w tak bardzo małej rzeczy byłeś wierny, bądź rządcą 10 miast. Przyszedł drugi i powiedział: Panie, twoja mina przyniosła 5 min. Temu rzekł: A ty stań nad 5 miastami. Inny przyszedł i powiedział: Panie, oto twoja mina. Trzymałem ją odłożoną w chustce, bo bałem się ciebie, gdyż jesteś człowiekiem surowym. Bierzesz, czego nie położyłeś, i kosisz, czego nie zasiałeś. Odpowiedział mu: Na podstawie twoich słów oceniam ciebie, zepsuty sługo. Wiedziałeś, że ja jestem człowiekiem surowym, że biorę, czego nie położyłem, i koszę, czego nie zasiałem? Dlaczego nie oddałeś moich pieniędzy do banku? Ja po powrocie pobrałbym je z procentem. Potem rozkazał przybocznym: Weźcie od niego tę minę i dajcie temu, który ma 10 min. Powiedzieli mu: Panie, ma już 10 min. Oświadczam wam, każdemu, kto ma, będzie dane, a temu, kto nie ma, nawet co ma, zabrane zostanie. A tych moich wrogów, którzy nie chcieli, żebym został ich królem, przyprowadźcie tu i zabijcie ich przy mnie. Gdy skończył swoje słowa, szedł dalej, podążając prosto do Jerozolimy.